Nowy kombajn na przyszły sezon? No zobaczymy, to już tak jak mówiłem, zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Dlaczego ty nie jeździsz kombajnem? No tak jak teraz w sumie to jest ten, y, pytanie na czasie. Jak widzicie, w tle pewnie kombajn. Sypiemy akurat. E, a no dlatego, że po prostu mój ojciec uwielbia to robić. No on na kombajnie się czuje e, super w tym. Ja no robię w transporcie, latam do suszarni, wiecie, tam y, więcej w sumie biegania mam, może też dlatego y, on, on woli jeździć kombajnem, wiecie, usiądzie sobie i ma spokój, nie? E, ale myślę, że to też pomału będzie się y, zmieniać, nie? W tym sezonie y, gdzieś już tak ponad połowa za nami, ale już tutaj coś tato y, mówi, że już kurde trochę dość tego koszenia, także pewnie niedługo będzie chciał się po trochę pozmieniać. Zobaczymy. Jeżeli trzeba, to zmieniam bez problemu go i, i również koszę. Ale tak jak mówię, on po prostu to uwielbia i, i, i nie bardzo chce się z tym rozstawać. Eee, tym bardziej, że ma dobry kombajn, tak? A jakbyśmy zmienili, to jeszcze gorzej by było. Pewnie w ogóle by nie chciał <laughs> z niego schodzić. Eee, myślałeś kupić ciągnik siodłowy? Tak. Mieliśmy e, parę razy taką myśl, żeby kupić e, ciągnik siodłowy, ale żeby to się do końca opłacało, to poza sezonem trzeba by było mieć kierowcę, który by e, jeździł po prostu e, w teren, nie, gdzieś tam po Polsce i, i woził towary, żeby to też za siebie jakoś zarabiała te, ten, ten ciągnik siodłowy. Bo kupić też starego grata to nie bardzo, a wiecie, jak kupić nowszą, to już trzeba trochę więcej wydać i żeby to się jakoś w miarę zwróciło, to też poza sezonem by było trzeba jeździć. Yy, a też, no, w przypadku, gdy na przykład pakujemy kukurydzę w rękawy, no to taka ciężarówka nie bardzo się sprawdza. Lepiej myślę, że może zastanowić się nad drugą przyczepą technologiczną, może też kop za ręką, yy, ze ścianą przesuwną i ślimakiem na końcu. Nie wiem, zobaczymy jak co, co przyniesie nam kolejny sezon, a raczej przygotowania do kolejnego sezonu. Na chwilę obecną chyba z tym ciągnikiem to raczej myśl już odłożona.
Mógłbyś zrobić po zbiorach podsumowanie poszczególnych odmian oraz podać całą agrotechnikę uprawy kukurydzy. Eee, postaram się coś takiego zrobić, na pewno z tymi e, omówieniem poszczególnych odmian. Zobaczymy, jak z tą agrotechniką, ale omówienie poszczególnych odmian będzie. W zeszłym roku też było, było raczej tylko takie z samym planowaniem, ale, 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 ale coś takiego pewnie będzie. Macie zamiar pakować, pakowanie puścić na usługi? E, jeżeli ktoś się do nas zwróci z, po sezonie oczywiście z taką prośbą, żeby chciał wynająć usługę albo żeby chciał wynająć samą pakowaczkę, to, to jak najbardziej tam pewnie się idzie dogadać z nami. Na pewno nie w sezonie, gdy my będziemy potrzebować, bo usługa to jest drugorzędna sprawa, swoje jest najważniejsze. Pokażesz kiedyś żonę na kanale? No moja żona raczej stroni od kamer, nie lubi e, być na filmach, ucieka raczej od tego. Ale może kiedyś się przełamie, zobaczymy. Planujecie jakieś nowe zakupy? Macie pracowników? Jak tak, to ilu? Co do pracowników nie mamy żadnych, tak jak mówię, tylko na, trans-, na czas sezonu w transporcie są potrzebni. Yy, lub tam ewentualne jakieś remonty robimy, to właśnie wujek też przychodzi pomagać do pracy. A planujemy jakieś nowe zakupy? No tak jak już tutaj możecie trochę wywnioskować z tego, co wcześniej odpowiadałem. Coś tam myślimy od, nad opryskiwaczem, yy, coś tam myślimy nad yy, ciągnikiem, coś tam nad kombajnem. Wiecie, no nie wszystko naraz. Jeżeli wyjdzie, że kupimy kombajn na, na usługę, to ten ciągnik albo pewnie będzie tą używkę jednak, al, albo zostanie po prostu odłożony na rok do przodu, nie? Ten, ten, ten temat. E, zobaczymy. Być może e, e, um, jakiś agregat do uprawy bezorkowej. E, chociaż no ten nasz jest jaki jest, ale robotę robi. Więc jeszcze ten sezon pewnie się przerobi i może następny, zobaczymy. Eee, I coś może pomyślimy nad przyczepą albo dwuosiową do Pronara, żeby to był duży zestaw, yy, taki trzydzieści ton łącznie. Albo, yy, no nie wiem, może pomyślimy nad tą właśnie przyczepą technologiczną. Zobaczymy. No i na razie chyba to tyle. No, nie, nic mi nie przychodzi na razie do głowy, żebyśmy tam czegoś więcej szukali. Raczej tyle. I w sumie to są wszystkie pytania spod filmu, ale jeszcze jest oczywiście społeczność, na której dodawałem post. Tam też było kilka pytań. Może właśnie ciekawych, zaraz zobaczymy. Muszę znaleźć y, ten post. Ile tych postów było.
O, mamy. Zobaczymy, czy tu są jakieś ciekawe pytania. Lecimy od starszych. O, będziemy jeszcze sypać. Jeszcze chyba pełny nie będę. Tutaj już chyba inna odmiana koszona jest, bo to jest druga działeczka. Tamta ośmiohektarowa. Na niej zebraliśmy... Na tamtej działeczce zebraliśmy, czekajcie, około siedemdziesięciu pięciu ton, a więc takie gdzieś dziewięć i pół tony ziarna wyszło. Czyli jeden z takich słabszych wyników, ale to jest taki kawałek. Tam od lasów dwa, trzy przejazdy, tam prawie nic nie ma. Plus taka jest jedna trzecia pola, to, to piach, czysty piach. Ale działka fajna, bo duża. No i wracajmy do pytań. Na dzień dzisiejszy ile jest już zebrane kukurydzy i z ilu hektarów? No ciężko powiedzieć, jaka ilość już jest zebrana ziarna, ale z hektarów naszych około stu trzydziestu, plus jakieś tam sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, może osiemdziesiąt hektarów u ludzi skoszonych mamy. No i jeszcze tam gdzieś około z pięćdziesięciu hektarów, czterdziestu hektarów zwozili do nas bez koszenia naszego ludzie. W rękawach mamy już tam gdzieś chyba tysiąc, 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 obecnie dwieście ton. Chyba jednak będę już pełny, będę musiał lecieć. W którym roku kupiliście osiem dwa osiem Fendta? Ile macie świń na stanie? Świń na stanie mamy około dwóch tysięcy. E, plus tam, wiecie, prosiaki jeszcze można do tego doliczyć, więc wyjdzie ponad dwa tysiące na pewno. A co do Fendta, kupiliśmy go rok temu, w dwa tysiące dwudziestym roku w styczniu. Ciągnik jest z dwa tysiące szesnastego roku, a więc trzy cztery sezony przerobił, zależy od kiedy był dostarczony w tym dwa tysiące szesnastym roku.
No i obecnie kupiliśmy go przy przebiegu trzech tysięcy godzin z kawałkiem, a obecnie mamy trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt. Prawdopodobnie w tym sezonie dobijemy gdzieś tak do, do może do trzech, czterech tysięcy, to może nie dobijemy, a może? No może nie, gdzieś tak trzy tysiące dziewięćset, trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt jakoś tak pewnie wyjdzie na koniec sezonu, a więc takie czterysta pięćdziesiąt godzin on u nas robi w sezonie. Dużo, niedużo. Na pewno y, nie tak dużo, żeby kupywać y, taki ciągnik nowy, bo po prostu to się nie opyla, tak? Co sądzisz o nowych T siódemkach? E, nie miałem okazji w, w niej siedzieć. Na Bednarach jakoś jak byliśmy, ominęliśmy New Hollanda, e, nie zachodziliśmy, miał być u nas na testach, więc nie zachodziliśmy. Na pewno wygląda to spoko. E, nie wiem, nie, no nie wiem co myśleć o tym tablecie na środku kierownicy. To już jest moim zdaniem trochę przesada. Tak samo jak tablet y, w nowych Fendtach One, tutaj wiecie, za kierownicą. Jakoś ja tego nie widzę. E, no i tyle. No, te siódemki bardzo przyjemne ciągniki, jak miałem na teście. Ile ten duży i mały ma oto godzin? No mają podobnie. Ten duży ma prawie trzy tysiące osiemset, tak jak przed chwilą mówiłem. A mały ma chyba tysiąc trzy siedemset, także bardzo podobnie, nie? Czy myślicie nad zwiększeniem wydajności suszarni, czy tam, czy to wam w zupełności wystarczy? Dobrze wiadomo by było, jakby była bardziej wydajna, ale to zaraz będzie go-, generować dodatkowe koszta zwiększenia tej suszarni, tak? Mm, bo tutaj by było trzeba modyfikować i kubełki, i, i suszarnię samą w sobie, więc to byłby dość duży koszt, a mając teraz y, pakowaczkę w ręk-, do rękawów, myślę, że to, co się wysuszy w trakcie żniw, yy, wystarczy nam w zupełności. Yy, część większą się pewnie sprzedaje, żeby mieć na mokrą, nie wiecie jak to jest. I, i, i no wiadomo, jeżeli ta już swoje wysłuży, blachy zaczną gnić, yy, to pewnie pomyślimy nad czymś nowszym, większym. Ale na razie, yy, na razie nam jest dobrze tak jak jest teraz, nie? Czy planujesz nad zakupem nowego kombajnu, większym headerem do kukurydzy? Tak, właśnie, tak, tak, tak. Jeżeli by była teraz ten nowy kombajn, to już by była szóstka, pewnie ósemka. Wydaje mi się, że trochę była, byłaby bez sensu, bo to już jednak jest na przednią oś duże obciążenie. Wystarczy trochę mokrego terenu i będzie trzeba jeździć po linki, się męczyć, wyciągać. A mimo wszystko szóstką też ta wydajność będzie duża.
Kiedy John Deere na sprzedaż i jaka cena, jeśli myślicie już o sprzedaży? Mm, na razie nie myślimy o sprzedaży. Akurat z naprzeciwka jedzie John Deere, będę się z nim mijał właśnie. E, mijamy się tutaj w trasie. E, no nie wiem w sumie ostatecznie, czy John Deere będzie na sprzedaż. Wydaje mi się, że zatrzymamy go jednak e, i będzie tutaj robił jako ciągnik do mieszalni póki co, bo takie mamy teraz, to jest, znaczy taki John Deere to jest taki już ciągnik tyluletni, że on już teraz w sumie na wartości nie traci, on będzie trzymał tu swoją wartość. Wow. E, czy to minie, miną jeszcze trzy cztery lata, czy, czy rok, on będzie, wydaje mi się, że trzymał już tą samą cenę, a może nawet zacząć drożeć, bo po prostu ceny tych wszystkich ciągników idą w górę, więc i używki też idą w górę. Pytanko edukacyjne. Jaką szkołę masz już za sobą? Technikum, liceum, studia. Za sobą e, mam technikum skończone, e, technikum rolnicze tutaj w Mońkach, e, niedaleko mnie. E, na studia się nie wybierałem, uważałem, że to jest kompletnie bez sensu, e, bo teoretycznie ze szkoły rolniczej tutaj też nic praktycznie się nie dowiedziałem ciekawego. Tak naprawdę wszystko, co konkretne, co najważniejsze, to się dowiedziałem z własnej gospodarki, od, od ojca, a, a nie od, ze szkoły tak naprawdę. Nie wiem jak w innych szkołach, ale no tutaj to, to średnio, średnio wszystko wyglądało. Jak pracuje się z mieszalnią, paszę wydmuchujesz do silosów, czy sypiesz podajnikiem pionowym? Wydmuchuję do silosów i już uprzedzę ten pytanie. Nie zauważyłem, żeby jakoś znacząco się pasza rozwarstwiała. Może w jakimś tam stopniu pewnie tak, ale nie w żadnym znaczącym. O, ostatnie jeszcze fajne w sumie pytanie na temat. Co sądzisz o cenach nawozów? No jednym krótkim zdaniem powiem tak. Ceny nawozów są chore. No i tutaj nie wiem, co można więcej powiedzieć. No to jest, ta sytuacja z nawozami jest chora. Jeżeli tak to będzie wyglądać, to wydaje mi się, że na przyszły sezon będzie dużo dostępnych dzierżaw, bo mniejsi rolnicy po prostu będą mieli to w dupie. A Druga część e, może po prostu <laughs> przejść sobie na e, gospodarstwo bardziej eko. Nie, nie mówię, że w całości, ale na pewno tych nawozów pójdzie dużo mniej. Dużo ludzi po prostu też zacznie e, sprawdzać, ile tak naprawdę tego azotu warto rzucić. W sumie to już pytań by było na tyle. Myślę, że yy, jeszcze nie raz będzie okazja zrobienia takiego Q and A. Może następnym razem bardziej w formie live'a. No nie wiem, zobaczymy. Ot taki specjal na dziesięć tysięcy widzów, subów. A już tych subów <laughs> trzynaście, więc niedługo może trzeba będzie myśleć nad specjalnym jakimś odcinkiem na widzów tych dwadzieścia tysięcy. No nie wiem. Mam nadzieję, że e, podobają się wam w ogóle moje filmy, że ten, ten kanał wam się podoba, to jak go prowadzę. E, i, i mam nadzieję, że będę miał okazję jakby nagrywać dla was cały czas. Dlatego dzięki wielkie za te dziesięć tysięcy subów. Już trochę podziękowania spóźnione, ale dzięki wielkie. No i liczę, że kurde dociągniecie mnie w tym roku jeszcze do dwudziestu. To by było, było super. <laughs> Ale wątpię w to, no ale kiedyś te dwadzieścia na pewno wybiję. Także póki co będziemy się żegnać. Dzięki wielkie za oglądanie.